Hej wszystkim, z tej strony jak zawsze niezmiennie, haha, zaskoczenie Eliza i witam Was w kolejnym odcinku cudownej dekady schyłek lat czterdziestych. I już wprawne oko może zauważyć, że coś tutaj jest nie tak i nie mówię tutaj tylko o zmienionym widoku na dom, bo zawsze jest z drugiej strony, ale o tym, że zmieniła nam się sypialnia. Właściwie to łazienka nam się trochę zmieniła i zamieniła się w sypialnię, ale jak to było, moi drodzy? Jak wiemy, ostatnio urosła nam Tereska. Stała się małym dzieckiem, no i jak to małe dziecko potrzebuje trochę miejsca. Dlatego pojawiły się już jakieś nowe zabawki, wiadomo, łóżeczko jest i tak dalej, po prostu potrzeba, jak to na, na, na małe dziecko, trochę jednak tych gratów. No i Antek zaczął się burzyć, no bo mieli mieć pokój niby razem i tak trochę średnio na to patrzył, bo jednak nie dość, że jest chłopakiem i ma mieć pokój z młodszą siostrą, to jeszcze dodatkowo on uważa się już za takiego dorosłego chłopaka, wiecie? I no i jemu tak jakby to nie pasuje, on nie chce mieć z dzieciakiem pokoju, on jest dorosły i on chce mieć swój kąt. No jak to wiadomo, wnuczek dziadka, wnuczek babci, po prostu jak usłyszeli, że jemu się nie podoba to, że Teresa ma być z nim w pokoju, że ma mieć tam swoje zabawki, no to szybko podjęli decyzję, że przeniosą łazienkę, nie potrzebują takiej dużej łazienki, zrobią ją malutką, wydzielą gdzieś miejsce, będzie dobrze, a sami sobie zrobią małą sypialnię na dole. I tak też się stało. Łazienka zamieniła y, miejsce, jest teraz w tym oto y, tutaj kącie w korytarzu. Myślę, że nawet to jest y, dobre umiejscowienie y, tego pomieszczenia, bo jednak jest w miarę na wejściu i nie trzeba przechodzić przez cały dom, żeby do tej łazienki y, się dostać. Y, tutaj jest właśnie ta sypialnia. Ona jest mała, skromna, no bo oni nie potrzebują dużo, oni właściwie tutaj tylko śpią, ale mimo wszystko gdzieś kilka dodatków udało się przemycić, tak żeby trochę było takiego, takiej atmosfery po prostu sypialnej, sypialnianej, żeby dobrze się tutaj spało. Tutaj nigdzie indziej się nic nie zmieniło. No i trochę zmian na górze, ponieważ w, w sypialni byłej e, Marysi i Warcisława e, pojawił się pokój Tereski. Wiadomo, tutaj głównie są zabawki, tutaj było pełno zabawek, ale Anna Maria Duch po prostu w nocy tutaj wszystko posprzątała do, <laughs> do tego pudła i w ogóle gdzieś tutaj poznikały mi ozdoby. Mieliśmy w ogóle całkiem dużo pieniędzy, bo mieliśmy jeszcze w wyposażeniu domu, długo się wczytuję, kilka jakichś rzeczy, nie wiem skąd, ale tutaj mi się zaczęło lagować.
I po prostu po sprzedaży tego wszystkiego, tam były jakieś za kariery i w ogóle stare, stare rzeczy. Udało nam się zdobyć bardzo dużo kasy i z tych pieniędzy udało się wyremontować tutaj pokój, urządzić skromny pokój Antkowi oraz kupić dodatkowo jeszcze stanowisko do wytwarzania świec dla, dla Janiny. <laughs> Zapomniałam imienia, dla Janiny. Ona jednak jest już dorosłą prawie że pannicą, ma swoje hobby, no i chyba Warcisław targany trochę wyrzutami sumienia stwierdził, że zrobi jej własnoręcznie taki stół, no i teraz ma takie oto stanowisko do wyrabiania świec. Jak jej to pójdzie, jeszcze nie wiemy, bo ona jeszcze nie próbowała, to jest jej taka chwilowa chyba na razie zajawka, ale może za jakiś czas się przekona faktycznie, może będzie wyrabiała takie świeczki właśnie, może na zamówienie, zobaczymy, może jej faktycznie wyjdzie. I to byłoby chyba na tyle ze zmian w domu. Tak myślę, że to jest wszystko. Jako że Warcisław jest chyba faktycznie targany wyrzutami sumienia, no to zdecydował, że zrobi wszystko, żeby jego rodzina była zadowolona i po prostu spełnia każde zachcianki e, każdego członka tej, tej naszej familii. I w ogóle co zauważyłam, co mnie bardzo wkurzyło, że z naszego drzewa genealogicznego zniknęła Helena i pozbawiliśmy się jednego odnóża naszego dużego drzewa. Dlatego tutaj jeszcze dla potomnych pokazuję, jak to wygląda z tej perspektywy i jak to wygląda z tej perspektywy, bo tutaj już od tych dalszych pokoleń nie widać wszystkich gałęzi, dlatego o, tak to jest w tym momencie dla potomnych. Dobrze, że czasami pokazuję te drzewa genealogiczne, bo byłoby mi smutno, gdybym nie miała udokumentowanego e, tegoż oto odnóża. Ale tymczasem młody wstał, on pewnie pójdzie zaraz do szkoły, on musi coś zjeść, młoda jeszcze śpi. Janina też, moja droga, możesz już wstawać. Tobie brakuje zabawy, ale najpierw oczywiście jedzenie, ty się czujesz po prostu się bardzo średnio. No, czemu? Czy ty nie możesz wyjść? Czy tobie Anna Maria zagroziła, zagro, zagro, zagraciła <laughs> właśnie drogę? Chodź. No idź jeść. Co ci tam nie pasuje? Edmund też już wstaje, pewnie idzie do roboty dzisiaj, tak za dwie godziny. Więc jak zrobisz siku, to też jak najbardziej możesz iść coś zjeść. No idź, młody, co ci jest? Boże, Antek, ty usiądź, bo tutaj przeszkadzasz wszystkim. Nikt nie może dojść do lodówki, bo temu się zachciało jeść przy drzwiach. Dlatego chodź, weź sobie resztki.
E, ty idziesz do pracy, moja droga Łucjo. I Edmund też idzie do pracy, ale Łucja najpierw chciałabym, żeby jednak wykąpała się, bo trochę będzie jechać. Nieprzyjemnie. Warcisław już tutaj e, tyłek uczaplił w wannie i już się szoruje, ciekawe dla kogo. No i Marysia, ona śpi po pracy, więc jej tutaj damy spokój. Ona wróciła bardzo późno, bo o godzinie aż dopiero w drugiej w nocy, więc biedna jest narobiona. Mieliście w ogóle usiąść. Usiądź i rozmawiaj tutaj. Mieliście zjeść przy stole, a nie tak... Co jest, Sarka, tobie się dzieje? Gdzie jesteś, psinko? Ty się boisz tutaj, no nie masz czego. Hej, piesku. No i niech tutaj nasza rodzina, wszyscy wyjdą z domu, wszyscy tak naprawdę na podobną godzinę wychodzą i tymczasem Warcisław, on się umówił ze swoją dziewczyną, by to nazwać. Dlatego pójdziemy z nim po prostu na y, kolejną schadzkę i poznamy trochę bliżej jego kochankę, można tak nazwać. Nie wiem, czy tam między nimi się aż tyle dzieje, ale też nie możemy tego wykluczyć. Dzisiaj się przekonamy, co tak naprawdę w trawie piszczy. Co tu jest? Czyste umycie. Aha, umycie rąk. No tak, mamy tutaj cały czas slice of life. Nie wyrzucałam tego moda. No. Chodź, Łucja już do roboty. Janina, gdzie? Do szkoły, proszę, do szkoły. A ty dopiero za godzinę. Aha, ale masz lekcje odrobione chociaż? Nie masz odrobionych lekcji, to raz, dwa odrobić lekcje. A co ty robisz, kolego? Aha, on się przygląda globusowi. Hej. Umysłowe, fajnie. No to ci trochę nauczył kontynentów. To też mu całkiem dobrze, ale nie, ty nie myj, ty nie możesz tego myć, ty wręcz przeciwnie. Ty możesz tutaj trochę nabałaganić. Jak wiemy, chciałabym, żeby Antek był takim rozpieszczonym po prostu do granic możliwości e, bachorem. Każdy po prostu będzie jego miał dość. Będzie kompletnie nieodpowiedzialny. Taka jego przyszłość. Co się dzieje, Teresa? Chodź, pogłaszcz trochę Sarę. Zaraz dostaniesz coś do jedzenia. Nieszczęśliwa, smutna. O Jezus! Co to ma znaczyć? Nie, ona nie jest głupia. Co to jest za bamber tutaj? Nie, niefajny. Kim ty jesteś? Jeszcze duch. Czy my się znamy? Chyba nie. No duch do niej jakiejś dzwoni i bezczelnie obraża. No co za czasy, ludzie. Marysia zaraz wstaje, a tymczasem zostawia nieodpowiedzialny dziadek dziecko i czmycha z domu na spotkanie Z dziewczyną, z kobietą tajemniczą. No i żeby za dużo ludzi ich nie widziało, no to wybrali się na klify, tylko się przebierzesz w jakieś ciuchy na ciepłą pogodę, bo to jest bardzo gorąco. Tutaj mogą liczyć na odrobinę prywatności, że raczej ich nikt nie nakryje i tymczasem jest tutaj Czesława Banasiuk. To jest kobieta, którą jakiś czas temu poznał Warcisław, prawdopodobnie w swoim sklepie, ale tego my nie wiemy, po prostu poznali się, no i spodobali się sobie nawzajem, dlatego zaczęli się spotykać. Czesia, ona też ma męża, ale nie ma dzieci, dlatego ma mniejsze zobowiązania niż Warcisław, który ma cały dom na głowie. Dodatkowo ma jeszcze wnuki, jest pies, jest żona, są dzieci. Ach, jest wszystko po prostu jak to w takiej dużej rodzinie. A tymczasem Czesia jest po prostu Czesią, sama z mężem, dlatego ona nie ma aż takich po prostu łańcuchów przy nodze jak Warcisław. I jakoś tak mniej się przejmuje opinią ludzi, bo jej jest po prostu łatwiej to całe życie ewentualnie rzucić dla Warcisława. Ale Warcisław raczej chyba na razie nie chce się z tym ujawniać. Jemu jest dobrze tak jak jest, on chce zostać z Marysią, chce zostać z rodziną, boi się tak naprawdę przyznać do tego, co on właściwie tutaj od Janie Pawla tak naprawdę, ale też nie chce zrezygnować z Czesławy. Um, więc y, oni tutaj się czasami gdzieś widują, idą sobie w jakieś ustronne miejsce, spotykają się, rozmawiają. Trochę fizycznego kontaktu, jak widać, przyjaźń jest tutaj dużo mniejsza niż związek romantyczny. Oni tutaj dużo bardziej skupiają się, można powiedzieć, na cielesności niż na duchowości. I chodź popływaj sobie razem. Może pływaj nago razem. No i tak to się na razie żyje. Myślę, że to jest tylko kwestia czasu, dopóki ktoś ich nie przyłapie, bo jednak klify to też nie jest aż tak niepopularne miejsce, żeby sobie tutaj tak na przypale przychodzić po prostu i nago się z kimś kąpać. Dlatego nie byłabym taka pewna, czy na pewno, na pewno tutaj nikt ich nie zauważy, ale myślę, że wiedzą, co robią. <laughs> Chociaż nie do końca też jestem przekonana co do tego. Tak, rozejrzyj się, rozejrzyj. I hop do basenu. Tutaj widzę, że coś jest oczywiście z modami nie tak. Komplementuj szczupłe ciało Czesi.
O Jezu, jeszcze to tutaj Marysia pisze. No nie, Marysia, Marysia, nie teraz. Pocałuj w wodzie. A co tam się nie, nie podobało? Ona nie lubi komplementów na temat swojego ciała. W ogóle muszę wyrzucić tego moda z tym, z tą zebrą, bo widzę, że tutaj ona się ciągle pojawia wszędzie. O. No i tak to jest. Może z nią jeszcze poflirtować i trochę też przyjaznych interakcji jak najbardziej. Możesz też ożywioną rozmowę. Czy wy się w ogóle jakoś tak w miarę dobrze znacie? Czy jest gdzieś Poznaj? Jest Poznaj. Jakie ona ma cechy w ogóle? A, nie zna jeszcze jej cech, okej. Jej mężem jest Józef, którego też Warcisław zna. Prawdopodobnie, jak mówię, poznali się w tym sklepie. Um... No i wpadli sobie w oko. Józef chyba też się niczego na razie nie domyśla.
Abnor. Shishidwin. Turo.
Ale no jak mówię, kłamstwo ma bardzo krótkie nogi. I być może Warcisław za ten przelotny, krótki romans zapłaci naprawdę wysoką cenę. I może żałować tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. No Warcisław bądź co bądź kocha w sumie Marysię i tak ten romans chyba do niego za bardzo nie pasuje. Mi się wydaje, że taki kryzys wieku średniego, głowa siwieje, tyłek szaleje i wróci do Marysi szybciej niż odszedł tak naprawdę, tak duchowo, bo on cały czas jest z nią i Marysia sądzi, że wszystko jest w porządku. A tu jednak Warcisław znalazł sobie kogoś jeszcze na boku. Co tu się dzieje? Aha, coś do toalety. Myślałam, że już jakieś barabara się pojawiło. Nie, w krzaki możesz iść. Okej, typy osobowości, tam pierdoły, wiadomo, z tego slice of, slice of life się tam pojawiają. Gdzie jest tym gołym purzytem tutaj latasz? Purzyt był zakryty. <laughs> Okej, leź w te krzaczory tutaj. Są grusze. Ale nie możemy pobrać, nie ma nic tutaj ciekawego, żeby, żebyśmy sobie wzięli do domu. Przyniósłby jeszcze prezent Edmundowi i Łucji, czyli nowa sadzonka. Powoli musimy się zbierać do domu, bo Marysia zacznie podejrzewać, że coś jest nie tak. Cielesność, mimo że i tak za dużo, aż tutaj mówię, tutaj głównie są pocałunki, przytulanki, ale większych rzeczy raczej już mniej. No natomiast kto wie, może właśnie coś się zadziać.
Pochwal wygląd, powiedz, że pięknie wygląda w tym stroju.
Java, Shepnable, Back.
A wcale nie jest ładniejsza od Marysi, wcale nie jest taka szczególna, więc ja nie wiem tak naprawdę, co on niej widzi. Nie jest to brzydka kobieta, ma piękne, ponętne usta, bardzo ładne oczy. Ojejku! Aż niemożliwe, nie. On nie chce się z nią teraz przytulać. O, i tu trochę pewnie...
Bonus
Hmm.
Four.
Znaczy, jak widać, z Marysią przyjaźń też trochę spadła. Oj, Warcisław, co ty tutaj robisz? Co ty robisz? I coś jeszcze zabawnego, bo drugą aspirację, którą ma do wypełnienia, dała mu dowcipnisia. Chodź. O nie, pożegnaj, ona sobie poszła. No dobra. Ona sobie poszła, więc i my idziemy do domu. No dobra, chyba czas na obiad. Marysiu, chodź, przygotujesz coś. Podaj obiad. Może być warzywne chili. Okej, ona jest taka w miarę spokojna, nie pokazuje emocji, ale coś chyba jest już zaniepokojona tym, co się dzieje. Co tutaj się stało? A, o nie, ich koleżanka zmarła, to oni teraz będą smutni. Elis, Elis, no oni teraz będą smutni. Znowu przez dwa dni, no hej. Oni nie mogą <laughs> aż tak tego przeżywać, kurde. Ja wiem, że to byli przyjaciele, dobrzy znajomi i tak dalej, rodziny. Ale kurczę, za dwa dni to on będzie może niedługo już seniorem. No nie seniorem, ale dorosłym i on cały czas będzie smutny. No, uch, co zrobić, co zrobić. Ty, moja droga, ty się cały czas boisz. Chodź, dziadek cię trochę pocieszy. Pociesz, pociesz, o, pociesz ją trochę, zapewnij, że wszystko będzie w porządku. W miarę dobrze, tu nam idzie. Chodź, sprzedaż, super sprzedaż. Też nam się przydadzą y, pieniądze, bo jednak trochę wydaliśmy na remont. Nie mamy już zbyt dużo na koncie, mimo że nasza rodzina nigdy nie opływała w bogactwach. Chyba nigdy się nie zdarzyło, żeby ona była faktycznie bogata. Ale no te minimum egzystencjalne, żeby <laughs> chociaż mieli w razie co. Okej, jeszcze tu ewoluujemy, co się da. Tablica powiadomień jest pół, jest pełna, pusta, no. A to, co znowu dzwoni telefon. Antoni się pochorował i zwymiotował na szkolnym korytarzu na oczach innych uczniów. Teraz jest u pielęgniarki. Przeprowadź badania lekarskie.
Okej. No to co, powoli, powoli, tutaj jest trochę pieniędzy. Oddaj oczywiście. Janina jest bardzo uczciwą osobą, więc jak najbardziej odda. Co tu znowu się dzieje? Janina została, no, no nie, no. Niech skonfiskują telefon. Już nie ma czegoś takiego jak telefon w tych <laughs> czasach. Na tym, na tym, tak, bawi się telefonem. No okej, niech przyjdzie. To jest chyba Daral, więc nie Daral, tylko od Darala. Więc też można zawołać też na posiłek. Niech wszyscy sobie wezmą. No a miałam go na Hamptona. Antoniego Hamptona miałam przebrać, zapomniałam. Bo on też jest z naszej rodziny, jest w Leokadii, więc jak najbardziej też mu się przyda jakoś w miarę wyglądać. Tym bardziej, że on jest tutaj obecny jakby w naszej rodzinie. On tutaj nas czasami odwiedza z rodzicami. I jak teraz widzimy, przyszedł też na obiad do wujostwa swojego. Poznaj. I niech sobie trochę pogadają. O, tutaj na przytulasa się witają. Przestań mnie szturchać. No i tutaj też możecie w sumie trochę pogadać, co tam się dzieje, pochwal szczerze, co tam u rodziców. O, ty nawet jeszcze go nie znasz, aż niemożliwe. Przyjazne powitanie. Gdzie jesteś w ogóle, Marysia? Ma, Marysia poszła na górę, w ogóle ty w piżamie cały czas chodzisz? O, kobieto, ładnie. Antek też, proszę, możesz pogadać ze swoim kuzynem. No, co tutaj się dzieje? Też poznaj. No jak jesteś młoda, no to też tutaj jak chociaż widać, że nie możesz. E, rozmawiaj z nieznajomymi. Teresa, proszę. Niech sobie wszyscy porozmawiają. W sumie on też tak rzadko kiedy wpada bez rodziców, więc mogą tutaj też wypytać się o kilka rzeczy z prywatnego życia, wiecie, trochę tam powęszyć, co się tam dzieje u niego w domu. Co ty jesteś taka wściekła, rozgniewana plus pięćdziesiąt. Myślę, że musiałabyś się trochę uspokoić, bo nam tutaj zejdziesz, a nie do końca bym tego chciała. Proszę, spróbuj się uspokoić najpierw może, zanim to zjesz. Czego ty jesteś taka rozgniewana? Tego... Jezus, idzie taka wkurzona. I tymczasem, moi drodzy, my już chyba będziemy kończyć, bo widzę, że ten filmik trwa już prawie pół godziny. Na pewno coś powycinam, ale on i tak nie chce, żeby był za długi. Dlatego widzimy się już w kolejnym. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja między Warcisławem a e, Czesią. Dlatego mam nadzieję, że również będziecie w kolejnym odcinku ze mną. I ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie wiem, czy już to powiedziałam, ale jeśli nie, no to pierwszy raz, jeśli już powiedziano, to powtórzę. Czasami mi się zdarza, wiem. <laughs> Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.